Witam serdecznie. Ze względu na święta wielkanocne najnowsze wydanie Linii Otwockiej wyjątkowo w sprzedaży od wtorku. Tradycyjnie lekturę polecam zacząć od tematu jedynkowego. Jak trudna może być ojcowska miłość, przekonał się o tym 57-letni mieszkaniec Śródborowa. Podczas rodzinnej sprzeczki czterokrotnie został ugodzony nożem przez swojego syna. Jak zakończyła się ta dramatyczna historia, przeczytamy w artykule Usiłował zabić ojca. Władze Otwocka mają podstawy do zadowolenia. W czasie kryzysu miejskim urzędnikom udało się sprzedać 45-metrowy lokal użytkowy za blisko 500 000 złotych. Co skłoniło nowego właściciela do wyłożenia tak dużej sumy, dowiemy się z materiału Najdroższe 45 metrów. Już wiadomo, która firma od 1 lipca będzie odbierać odpady od mieszkańców Józefowa. Wygrała firma Lekaro. Czy po przetargu mieszkańcy będą płacić za śmieci mniej niż zakładano? Przeczytamy na stronie trzeciej. Według danych policji w ubiegłym roku spadła liczba przestępstw na terenie gminy Sobienie Jeziory i Osieck. Niestety maleje także wykrywalność sprawców przestępstw. Czy mieszkańcy gminy Sobienie Jeziory i Osieck mogą czuć się bezpiecznie? Więcej na ten temat na stronie siódmej. Grzechem byłoby niezajrzenie na stronę kulturalnej Linii Otwockiej. Poza bogatą listą zapowiedzi wydarzeń kulturalnych polecam lekturę tekstu Przemka Skoczka Tęcza płynąca ze sceny. Dowiemy się z niego, jak świętowano w naszym regionie co roku obchodzony Międzynarodowy Dzień Teatru. W imieniu wydawcy i zespołu redakcyjnego Linii Otwockiej życzę zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy.